Cześć, witam Was bardzo serdecznie w Kryminalnym Świecie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o historii zaginięcia Laureen Rahn, do którego doszło już prawie czterdzieści lat temu, ale które to dziś pozostaje ogromną tajemnicą. Laureen Rahn urodziła się trzeciego kwietnia sześćdziesiątego szóstego roku. Dziewczynka mieszkała i była wychowywana przez swoją matkę Judith Rahn przy Merrimack Street w Manchesterze w New Hampshire. dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku matka Laureen wybrała się za miasto wraz ze swoim chłopakiem, aby wziąć udział w konkursie tenisa i z tego powodu do domu miała wrócić bardzo późno w nocy. Jej chłopak był zawodowym tenisistą i takie wyjazdy zdarzały im się dosyć często. Zwykle jednak córka towarzyszyła jej w każdej podróży ze względu na swój młody wiek, ale tym razem nalegała jednak na zgodę na pozostanie w domu. Rozpoczynała właśnie ferie wiosenne. Tego roku miała też bardzo dobre oceny w szkole, więc Judith w ramach nagrody postanowiła przystać na jej prośbę i zgodzić się na jej pozostanie w domu. Tego wieczoru, gdy dziewczynka została sama w domu, zaprosiła do siebie dwójkę znajomych. Miał to być jej kolega i koleżanka. Żadne źródła nie podają jednak personaliów tych osób, które ją wtedy odwiedziły. Mieli spędzić czas plotkując, oglądając telewizję, popijając trochę piwa i wina. Wydaje się zupełnie normalny wieczór. W pewnym momencie chłopak usłyszał czyjeś głosy na klatce schodowej. Przestraszył się, bo był przekonany, że to matka Laureen wraca do domu wraz ze swoim chłopakiem. Nie chciał jednak się z nią skonfrontować i narobić tym samym problemów Laureen, która nie ustaliła z matką jego wizyty. Dlatego postanowił wymknąć się tylnymi drzwiami przeciwpożarowymi. Według jego zeznań Laureen na pewno zamykała za nim drzwi, ponieważ słyszał z zewnątrz dźwięk zasuwanego zamka. Jak się jednak okazało, Judith wcale nie wróciła jeszcze do domu i wtedy dziewczyny zostały na jakiś czas same. Około godziny pierwszej piętnaście w nocy do domu wróciła matka Laureen. Miała problemy z wejściem do domu, poruszaniem się po nim, bo na wszystkich trzech piętrach było zupełnie ciemno. Żarówki ze wszystkich lamp zostały powykręcane. Drzwi wejściowe do domu, które zwykle były zamknięte na klucz, okazały się być tylko zaczaśnięte. Tylne drzwi, którymi jeszcze kilka godzin temu wychodził kolega Laureen, stały otwarte na oścież. Matka była przerażona stanem, w jakim zastała dom, bo czuła, że mogło wydarzyć się coś naprawdę złego. Pobiegła szybko do pokoju Laureen sprawdzić, czy z nią wszystko w porządku, ale okazało się, że dziewczyna spała spokojnie w swoim łóżku. Więc odetchnęła z ulgą i nie budziła córki, tylko pozamykała wszystkie drzwi na klucz i spróbowała położyć się spać. Ale nie mogła zasnąć. Powykręcane żarówki, otwarte na oścież tylne drzwi nie dawały jej spokoju.
Około trzeciej czterdzieści pięć wróciła do pokoju swojej córki i wtedy zorientowała się, że osobą, którą wzięła za swoją córkę, była tak naprawdę jej koleżanka. Po dokładniejszym zbadaniu mieszkania znalazła w salonie ubrania Laureen, nowe buty typu sneakers, a także torebkę Laureen. Od razu zawiadomiła policję, ale tak naprawdę nie zostało to potraktowane poważnie. Policja uznała to za ucieczkę z domu i raczej nie wierzono w to, że dziewczyna faktycznie może być w jakimś niebezpieczeństwie. Według zeznań koleżanki Laureen, ich wieczór upłynął właściwie bez żadnych niezwykłych wydarzeń. W pewnym momencie po prostu dziewczyny poczuły się zmęczone i Laureen zaproponowała, żeby koleżanka przespała się na jej łóżku, a sama położyła się na kanapie w salonie. I właśnie w tym miejscu, na kanapie, koleżanka widziała ją po raz ostatni. Po trzech tygodniach od zaginięcia, kiedy wciąż nie było żadnego znaku życia od Laureen, sprawę zaczęto traktować trochę poważniej. Bardziej prawdopodobna wydała się być wersja wydarzeń, która zakładała, że Laureen mogła rzeczywiście opuścić mieszkanie z własnej woli, planując niedługo wrócić, jednak po drodze przydarzyło jej się coś złego. Nadzieja na odnalezienie pojawiła się wreszcie po sześciu miesiącach od zaginięcia, gdy Judith, przeglądając zestawienie opłat na swojej karcie kredytowej, zauważyła, że trzy miesiące wcześniej, dokładnie pierwszego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, ktoś użył danych jej karty kredytowej, żeby wykonywać połączenia. Były to trzy połączenia, dwa z nich były pomiędzy motelami w Kalifornii, z motelu Santa Monica do motelu Santa Ana. I było też jedno połączenie na linię wsparcia dla młodych osób mających pytania na temat seksu. Jeden z tych moteli miał być zamieszany w hosting pornografii dziecięcej, jednak nie udało się odnaleźć żadnego powiązania pomiędzy Laureen a tym miejscem, a nawet udowodnić, że dziewczyna kiedykolwiek tam była. No ale Judith nie miała żadnych krewnych w Kalifornii i też żadnego pomysłu, dlaczego jej córka właściwie miałaby uciec sama z siebie na drugi koniec kontynentu. W latach osiemdziesiątych niestety nie nagrywano zwykle rozmów telefonicznych na infoliniach, więc lekarz, który prowadził tą infolinię, nie potrafił wyjaśnić, czego ten telefon dotyczył, ani kto właściwie dzwonił. Wtedy twierdził, że nie pamięta tej rozmowy, choć w późniejszym czasie zmienił swoje zeznania. Dodatkowo po zaginięciu córki Judith zaczęła otrzymywać zagadkowe, głuche telefony, które zwykle miały miejsce pomiędzy godziną trzecią a czwartą w nocy. Telefony dręczyły Judith przez kilka lat, zwiększając swoją częstotliwość w okolicach Świąt Bożego Narodzenia.
Tak naprawdę nigdy nie odkryto, kto i dlaczego do niej dzwonił, ale po kilku latach kobieta przeprowadziła się na Florydę i zmieniła numer telefonu i dopiero to zakończyło tę dziwną serię. Judith, czyli matka Laureen, będąc bardzo niezadowoloną z działań policji, wynajęła prywatnego detektywa w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, który jeszcze raz zbadał dla niej całą tą sprawę zaginięcia. Dzięki jego działaniom udało się odkryć, że właścicielami infolinii pomagającej młodym ludziom w problemach seksualnych są lekarz i jego żona, którzy niejednokrotnie pomagali nastolatkom uciekającym z domów. Jak się okazało, żona tego lekarza, czyli Annie Sprinkle, była gwiazdą porno. Wciąż też angażowała się w produkcję filmów dla dorosłych. W rozmowie z detektywem przyznali, że jedna z dziewczyn, której pomogli, mogła pochodzić z New Hampshire. Nigdy jednak nie znaleziono żadnych dowodów na to, że małżeństwo to miało coś wspólnego z zaginięciem Laureen. Kolejnym tropem były połączenia wykonane na koszt matki Laureen z motelu w Kalifornii. Zostały jednak one odkryte zbyt późno, nie udało się ustalić ani kto wykonywał połączenia, ani w jakim celu. Sprawdzono jednak miejsce, w którym zostały one wykonane. Jeden z moteli miał być miejscem używanym przez pedofila o pseudonimie doktor Z, który miał w nim kręcić filmy z wykorzystaniem nieletnich aktorów. Podobnie jednak jak w przypadku poprzednich śladów, tak i tutaj nie udało się udowodnić mu żadnego związku z zaginioną dziewczyną. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, czyli sześć lat po zaginięciu Laureen, matka przyjaciela Laureen z czasów dzieciństwa odebrała telefon od kogoś, kto przedstawił się właśnie jako Laureen lub Lori. Tego nie była pewna. Rozmówczyni mówiła, że jest dziewczyną Rogera z czasów dzieciństwa. Chciała rozmawiać z Rogerem Maurice'em, jednak nie było go w domu. Nigdy więcej już nie zadzwoniła i niestety nie udało się ustalić, kim była dzwoniąca, ale można podejrzewać, że była to właśnie zaginiona Laureen. Przyjaciel Laureen, który miał opuścić spotkanie jako pierwszy tego tajemniczego wieczoru, popełnił samobójstwo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, czyli pięć lat po zaginięciu dziewczyny. Wierzy się jednak, że stały za tym inne problemy niż sprawa Laureen. Judith Rahn, jej matka, zawsze wierzyła, że Laureen żyje. Dowodzą tego tajemnicze głuche telefony, które odbierała jeszcze przez kilka lat po jej zaginięciu, jak i telefon wykonany do jej przyjaciela z czasów dzieciństwa, czyli do Rogera Maurice'a. Tezę też zdają się popierać telefony, które były wykonywane pomiędzy motelami w Kalifornii, jednak musimy pamiętać, że kradzieże danych kart kredytowych są dosyć częste i równie dobrze mógł wykonywać te połączenia ktoś zupełnie inny. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, rok po zaginięciu, krewny Judith twierdził, że widział Laureen na dworcu autobusowym w Bostonie. Inny świadek w osiemdziesiątym ósmym roku miał widzieć prostytutkę wyglądającą jak Laureen w Anchorage na Alasce.
Sprawa Laureen do dziś pozostaje jednak nierozwiązana. Jeśli wciąż żyje, w tym roku będzie miała pięćdziesiąte trzecie urodziny. Wciąż jest jeszcze mnóstwo pytań, które pozostają bez odpowiedzi. Kiedy pierwszy raz zapoznałam się z tą sprawą, to wydawało mi się zupełnie oczywiste, że Laureen została porwana. Po pierwsze, te powykręcane żarówki na wszystkich trzech piętrach mogły służyć za kamuflaż porywaczowi. Była noc, panowała całkowita ciemność, więc mógł pozostać właściwie niewidzialny. Jeśli dysponował choćby latarką, to mógł zyskać przewagę nad dziewczynami, które przebywały w domu. Szczególnie, że one ani nie spodziewały się ataku, a także piły tej nocy alkohol. Dodatkowym argumentem za porwaniem są też otwarte tylne drzwi, co świadczy o tym, że ktoś wychodził w pośpiechu albo miał zajęte ręce i nie był w stanie tych drzwi zamknąć. I obydwie te wersje przemawiają więc za porwaniem. Na stole w salonie zostały też ubrania, nowe buty i torebka dziewczyny. Matka twierdzi, że nigdzie nie ruszyłaby się bez tych rzeczy. Jest też opcja, że dziewczyna coś usłyszała lub zobaczyła, co ją zaniepokoiło, więc ubrała pierwsze buty, które miała pod ręką i wyszła przed dom, gdzie została porwana. Przy takim obrocie spraw faktycznie mogłyby obejść się właściwie bez żadnych dźwięków i jej koleżanka, która spała niedaleko w jej łóżku, mogła zupełnie nic nie usłyszeć. Jest jednak też druga strona medalu. Dziewczyna nalegała, żeby zostać tego dnia w domu, mimo że zawsze towarzyszyła matce i jej chłopakowi w podróżach. To może świadczyć, że coś planowała. Przebieg zdarzeń tej nocy znamy właściwie z relacji tylko jej znajomych, którzy towarzyszyli jej tej nocy. Jeśli Laureen postanowiła uciec z domu pod nieobecność matki, co wydaje się dziwne, że zaprosiła znajomych, chyba że oni sami byli wtajemniczeni w tą ucieczkę lub w jakiś sposób w nią zamieszani. Być może żarówki powykręcane na każdym piętrze, koleżanka śpiąca w jej łóżku, która notabene jakimś cudem nic nie widziała ani nie słyszała, i otwarte na oścież drzwi to część wspólnego planu, który ma na celu opóźnienie odkrycia jej ucieczki. Za ucieczką przemawia też fakt, że dziewczyna prawdopodobnie miała na sobie buty. To wskazuje na to, że przygotowała się do wyjścia lub z jakichś innych przyczyn na siebie je ubrała. Być może została do tego zmuszona, ale ciężko uzasadnić wtedy, jakim cudem koleżanka śpiąca na górze w jej pokoju nie usłyszała żadnych głosów. Bez odpowiedzi pozostaje również pytanie o ojca Laureen. We wszystkich artykułach czytamy o tym, że w chwili zaginięcia matka Laureen, Judith, miała chłopaka. Ojciec mógł więc już nie żyć, co wydaje się najbardziej prawdopodobną wersją, bo w innym wypadku artykuły pewnie by o tym mówiły. Mogli być po rozwodzie lub mógł być nieznany. Jeśli ojciec nie żył, to rzeczywiście temat jest zamknięty, ale jeśli żył, to przecież jest szansa, że miał jakiś związek z zaginięciem dziewczyny.
Nawet jeśli jej nie wychowywał, nie miał z nią kontaktu, mógł w jakiś sposób odnaleźć swoje biologiczne dziecko lub ono mogło odnaleźć jego. Tak naprawdę w grę mogły wchodzić też zupełnie inne, nieznane fakty, których nigdy nie wyjawiono. Z artykułów o zaginięciu dziewczyny nie wiemy nic na temat relacji, jakie łączyły ją z partnerem matki. Nie można wykluczyć, że dziewczyna była ofiarą molestowania lub przemocy i z tego powodu chciała uciec z domu. Mogła mieć też inne motywy ucieczki, które nie zostały w żaden sposób odkryte w trakcie tego śledztwa. Co ciekawe, były też inne kobiety, Denise Deneau i Rachel Garden o podobnym wyglądzie fizycznym do Laureen, które zniknęły z tego samego obszaru w ciągu sześciu tygodni. Ich sprawy są również nierozwiązane i nigdy nie zostały powiązane ze sprawą zaginięcia Laureen. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że sprawa Laureen Rahn była dla Was interesująca. Mnie naprawdę zafascynowała, dlatego postanowiłam się nią z Wami podzielić. Jeśli macie jakieś swoje przemyślenia na temat tego, co mogło się z nią stać, bardzo chętnie poczytam o tym w komentarzach pod tym filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Kryminalnego Świata, który ukaże się już albo dopiero za dwa tygodnie. Cześć!